Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich. Jestem właśnie na poczcie. Muszę kupić kartki dla moich widzów. A tam za donaty ktoś prosi, żebym pocztówkę wysłał. No i to jestem, przyjadę, kupię i wyślę. No. Pocztówki kupione. Także będziemy wysyłać do domu, pojadę, zobaczę, jakie są adresy. A tak to wygląda koło poczty. Jedziemy teraz od Adama, bo wpadłem do niego na parę minut. Gdy byłem na poczcie, to czemu nie podjechać? Teraz muszę jechać zatankować benzynę. Przy okazji pokażę wam trochę drogę. Coś muszę ponakręcać. W lewo i w prawo. Tu jest przyjemnie.
ការបង្រៀនទៅលើរឿងផ្ដោតថ្មីៗ រួមទាំងហេដ្ឋារចនាសម្ព័ន្ធដ៏ល្អប្រពៃប្រកបដោយធនធានអ្វីជាច្រើន ដែលជាចំណងដៃដ៏ថ្លៃថ្លាខ្ពង់ខ្ពស់បំផុតរបស់សម្ដេចអគ្គនាយករដ្ឋាភិបាល។
Jesteśmy przy Pub Street. Ale słońce wali. Nic nie widzę. Kurde, zapomniałem wziąć moich szkiełek. Wypożyczalnia motorku jest.
Zobaczymy, jak dzisiaj wejdzie. O, idę. Dobra. No, ja dotarłem do domu. Pocztóweczki tutaj mamy. Jutro będziemy wypisywać i zawieziemy na pocztę, żeby wysłać. Także dzięki bardzo za oglądanie. Do usłyszenia. No a tutaj chciałem wam pokazać, proszę, jak mi się pięknie kisi kapusta. Wczoraj ją kroiłem.
Jest już jakiś zapaszek pomalutku. No. Pamiętajcie, jakby ktoś chciał robić sobie taką kapuchę, to może ją pokroić nożem, czy tam potrzeć. dwadzieścia gram soli na kilogram. Ale najważniejsze, żeby taką kapustę przynajmniej co drugi dzień dobrze prze-, przemieszać, odgazować. To jest najważniejsze, żeby była dobra kapusta. A, no i jeszcze co jest ważne, jak będziecie kisić kapustę, kroić, to najważniejsze jest też, żeby ta kapusta wam smakowała. Po prostu taka surowa, żeby nie była gorzka ani nic. Jeżeli będziecie mieli gorzką kapustę, to wam nie wyjdzie kap-, kapucha i wasza pra-, praca pójdzie na marne. No tutaj zrobiliśmy świeże już te pity, tam bułeczki.
Otworzę piekarnik.
No proszę. Są bułeczki upieczone. Także będzie się działo. Wiem, że do świąt mało czasu, ale mam nadzieję, że się bigos zdąży przerobić kapusta, przepraszam, że się zdąży nam przerobić na czas. Chociaż tu jest ciepło, to nie powinno być problemu.
No wtedy ile? Trzy dni ją robiliśmy, nie?
No, ostatnio jak robiłem, to trzy dni już była zakiszona, także powinniśmy zdążyć.
Zakiszona.
No. To w sumie tyle. Jeszcze chciałem wam powiedzieć, że ogólnie to czuję się nieswojo, czym się trochę chyba podtrułem, coś mi tam zaszkodziło. Od rana siedzę prawie często, chodzę na kibelek, ale wziąłem jedną tabletkę i mi tam pomału przechodzi, także dzisiaj nie miałem zbytnio ochoty coś fajnego tak, żeby dla was było interesującego nagrać, ale i tak dziękuję za to, że będziecie oglądać to, co jest. Także jeszcze raz pozdrawiam serdecznie, lajkujcie, subskrybujcie.
I zapraszam na pokój.
Będę wam bardzo wdzięczny. No i gdyby chciał ktoś jakiś pokoik, no to niech się kontaktuje. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że jutro będzie coś ciekawszego do nagrania. Do zobaczyska.